Słowa Ewangelii według świętego Jana. Kto ma przykazania moje i je zachowuje, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego. A również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Rzekł do niego Juda, ale nie Iskariota. Panie, cóż się stało, że nam się masz objawić, a nie światu? W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem.
Dlaczego przestrzegamy prawo, które narzuca nam państwo? Bo tak trzeba, to pierwsza myśl, która się pojawia w głowie. Ale dlaczego? Co powoduje, że płacimy podatki, zaczynamy jeździć po publicznych drogach pojazdami dopiero po uzyskaniu od państwa na to zezwolenia? Czy wykonujemy lub nie wykonujemy innych czynności, które są określone przez przepisy prawa? Gdy zastanowimy się nad tym, to odpowiedzią dla wielu z nas może być widmo kary, która nas czeka za złamanie narzuconej zasady. Gdzie możemy zauważyć to najłatwiej? Wydaje mi się, że jadąc samochodem na niemal każdej drodze publicznej. To, co najbardziej motywuje nas do jazdy z nakazaną prędkością, to oczywiście znak informujący nas o zbliżającym się fotoradarze lub mrugnięcie światłami nadjeżdżającego z naprzeciwka życzliwego kierowcy. Co się dzieje, gdy miniemy już żółtą skrzynkę lub pana w białej czapce? Szczególnie gdy czujemy, że ograniczenie w tym miejscu jest ustalone zbyt nisko lub bardzo nam się spieszy. No właśnie, przyspieszymy. Jezus nie demonstruje siły, aby zmusić nas do przestrzegania swojego prawa. Wręcz przeciwnie, pokazuje nam, że wypełnienie nauki, którą nam daje, powinno wynikać z miłości do Niego. W tej sytuacji nie są potrzebne żadne Boże fotoradary, bo to nie one są motywacją do bycia Mu posłusznym. Wydaje się, że chce nam powiedzieć, jeśli będziesz ze mną w tak głębokiej relacji, że będziesz w stanie ją nazwać miłością, to będziesz również chciał zachowywać moje przykazania. Dlaczego? Bo już wtedy będziesz wiedział, że one są ci dane przeze mnie z miłości do ciebie.
Uwypukleniem tej postawy w słowach Jezusa jest opis sytuacji, która nastąpi, gdy ktoś Go miłuje i będzie szedł drogą wyznaczoną przez Jego naukę. Chrystus mówi: przyjdziemy wraz z Ojcem i będziemy w Nim przebywać. Sam Bóg ze względu na miłość, którą Go obdarzymy, przyjdzie do nas i będzie w nas. To nie my musimy z wielkim wysiłkiem docierać do Niego, lecz On do nas przyjdzie. Jak niepojęte się to wydaje, jak bardzo Bóg w ten sposób chce pokazać nam miłość, którą nas obdarzył. Jezus zna nas, wie, że nie jest nam łatwo przestrzegać Jego nauki. Nawet gdy obdarzymy Jezusa miłością i na poziomie naszej woli będziemy chcieli postępować zgodnie z Jego przykazaniami, to nie będzie to dla nas zawsze proste. Nasze ciało będzie podpowiadać nam coś innego. Świat oferować treści, które będą zachęcać nas do porzucenia wytyczonej ścieżki. A szatan będzie krążył jak lew ryczący, abyśmy wyskoczyli z bezpiecznej zagrody zbudowanej przez naszego pasterza. Jezus kocha nas, więc nie pozostawia nas samych. Obiecuje nam, że otrzymamy Ducha Świętego, który będzie z nami, przypomni nam naukę Jezusa w trudnej chwili i wytłumaczy jej sens w kontekście naszego życia. Czy zauważasz, jak wielką troskę Jezus chce pokazać Ci w swoim słowie? Jak wiele jest w stanie oddać dla miłości do Ciebie? Czy rozumiesz, że nie jest dla Niego ważne puste przestrzeganie prawa? Zastanów się dziś nad swoją motywacją do posłuszeństwa wobec Bożego prawa. Czy Twoje czyny motywuje miłość, czy strach? Zwróćmy się dziś z miłością do Jezusa i prośmy Go o Ducha Świętego, aby wspierał nas w chwilach, gdy nie jest nam łatwo podążać wyznaczoną przez Niego drogą.